Czas wyłączyć klimę i nagrać. Mam nadzieję, że wytrzymam na czas odcinku bez, um, bez klimy. Ale słuchajcie. Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj przyszedł czas na takie praktyczne prace wśród roślin. Mam cztery rośliny, które chciałabym przenieść sobie do lechuzy i do specjalnych doniczek. Właśnie teraz się zorientowałam, że jeszcze tych doniczek nie umyłam, więc tutaj na chwilę przerwę nagrywanie i sobie opłukam te doniczki, bo są jakieś takie skurzone. W każdym razie na wstępie powiem Wam tak, mam cztery rośliny, które chciałabym, żeby mm, docelowo rosły sobie nie tylko właśnie w lechuzie, ale też w tych specjalnych doniczkach hydroponicznych, dlatego że mam już kilka roślin właśnie w nich i mi się to świetnie sprawdza. Uwielbiam ten, to rozwiązanie miernika, dzięki czemu mogę wiedzieć, na jakim poziomie jest ta woda. No jest to takie ułatwienie, za które oczywiście trzeba trochę zapłacić, niemniej jednak ja polecam, bo jest to naprawdę funkcjonalne i ułatwiające właśnie podlewanie, przyspieszające podlewanie. I tak, mam cztery rośliny, w tym jedna, która już jest w lechuzie, natomiast nie jest w tej docelowej doniczce, bo mam taką doniczkę przeźroczystą, która fajnie się sprawdziła. Widzę, że tutaj ładne korzenie powychodziły. No ale tak jak Wam wspomniałam, chcę mieć wszystkie um, rośliny, które są w lechuzie właśnie w tych um, doniczkach hydroponicznych. I mam tak, tutaj, którą Wam pokazałam roślinę, to jest um, hoja krochniana Eskimo. Uwielbiam ją, jest przepiękna, ma tak srebrzyste, pięknie wybarwione liście i rośnie bezproblemowo, także super. Drugą hoją, którą dzisiaj sobie przesadzimy do lechuzy, jest hoja Wayetii Tricolor, którą ja pocięłam, bo ona w ogóle się nie przyjęła u mnie w bigosie, w sensie ona była na tyle wysuszona, że naprawdę sobie nie radziła, więc ją pocięłam i zostawiłam tylko te szczepki, które gdzieś tam miały jakąś szansę na przeżycie i na ukorzenienie się. No i tutaj rzeczywiście już fajnie się ta hoja ukorzeniła nam, więc będziemy mogli sobie ją przenieść właśnie do lechuzy. Kolejną rośliną to alokazja. Powiem Wam, że ja trochę tak jakby odeszłam od uprawy alokazji w hydroponice, ze względu na to, że nie podobał mi się ten format z w uprawie, znaczy uprawy w keramzycie. Natomiast jeżeli chodzi o lechuzę, to jakoś tak, wiecie, jest to coś nowego, więc testujemy. No i tutaj mam alokazję Venti, która jest takim dzieciaczkiem od mojej matecznej rośliny, którą też mam aktualnie cały czas, posiadam. No i tutaj pięknie już nam się ukorzeniła w mchu, więc będziemy sobie ten mech usuwać i przesadzać ją właśnie do lechuzy. I jestem bardzo, bardzo ciekawa właśnie, jak sobie poradzi alokazja, bo to będzie pierwsza chyba alokazja, którą mam w, będę miała w lechuzie. Także będę Wam dawać też znać na bieżąco, jak tam postępy wyglądają. I ostatnią rośliną, kiedyś chyba Wam wspominałam, że kupiłam sobie Marantę Silver Band, taką normalnie ją chyba kupiłam w Biedronce i ona była w tej ziemi produkcyjnej, ale że ja aktualnie mam Marantę Lemon Lime, która się świetnie czuje w lechuzie i naprawdę rośnie wow, nic się złego z nią nie dzieje, odpukać, więc poucinałam tą Marantę Silver Band, którą kupiłam, ucięłam szczepki i ukorzeniłam. No i tak pięknie się one ukorzeniły, nie wiem, czy to będzie widać tutaj, ale później Wam też pokażę. Pięknie się ukorzeniły, że czas już ją posadzić właśnie do lechuzy i dla niej mam nieco większą doniczkę, bo tak to, to będziemy sobie używać tych malutkich, takich słodziutkich doniczek, które też już mam i one naprawdę cudnie wyglądają. Mamy tutaj pomocnika, ja idę przemyć, przepłukać te doniczki i zabieramy się do pracy. I z racji tego, że troszkę się obawiam, czy lechuza jest w wystarczającej ilości tutaj, bo to jest wszystko, co mam. Jakby już wykorzystałam całe to opakowanie, które kiedyś kupiłam, nie wiem, ile tam było litrów. W każdym razie myślę, że powinno to starczyć, nawet powinno zostać, ale gdzieś tam z tyłu głowy mam coś takiego, że no nie jest to duża ilość. Więc zacznijmy sobie od największej doniczki, a największa doniczka jest dla maranty, więc od niej zaczniemy i pokażę Wam już, jak ona się pięknie ukorzeniła. Nie pamiętam, nie wiem, ile ona już tutaj sobie siedzi, w każdym razie jeżeli znajdę jakąś informację, gdzieś jakieś zdjęcie czy coś z dnia, kiedy kupiłam tą marantę, to Wam napiszę. I zobaczcie tutaj, jakie piękne są korzenie. Czy to widać? Mam nadzieję, że widać. Bardzo ładnie się ukorzeniła, także cieszę się bardzo. Ja sobie tutaj przejrzę, czy aby na pewno wszystkie te cięte węzły się ukorzeniły, bo jak widzicie, gdzieś tutaj te najstarsze liście, one też nie są za ładne, więc mm, ja sobie je po prostu poucinam, żeby ewentualnie mi tam nigdzie nie gniły. I na przykład taki liść, który tutaj jest, również sobie go utnę, bo wiem, że on z czasem Na pewno nie będzie ładniejszy, w sensie, że wiecie, mm, na pewno on zgnije do końca, więc tutaj się skupię tylko na tych najładniejszych. Idziemy dalej. Powiem Wam, że sporo tych sadzonek tutaj mam. O, tu jest na przykład taka jedna duża i ona tutaj nie ma żadnych takich liści brzydkich, więc jedyne co to mogłabym to... Um, nie, jest ok. Więc tutaj nic nie będę wyrzucać, obcinać. Tutaj również. I zobaczcie, tutaj nawet mi się zaczęły ukorzeniać dwa oczka, czyli to na dole i tutaj po środku. I teraz mogłabym sobie przeciąć i mieć po prostu dw-, i tak zrobię. Tak zrobię, czyli ja sobie utnę tą roślinkę tutaj i tutaj mam nadzieję, że mi się to przyjmie, bo tutaj nie ma jeszcze dużo korzeni, ale coś tam jest. I to będzie środowisko wodne, więc jakby nic tutaj wielkiego się nie zmieni. Natomiast tutaj mamy już piękne korzenie, więc to zostaje też. Idziemy dalej. Co my tu mamy? Wow, tu są w ogóle takie gigantyczne liście. Słuchajcie, chyba największe z całej tej rośliny, przepiękne. I również z nimi nic się tutaj złego nie stało. Jedyne co, to tutaj z tyłu jest taki podgniły, podgniła taka część, która gdzieś tam jeszcze była z poprzedniego liścia. I tu też, to sobie to obetnę. Okej. Jeszcze trzeba mieć na uwadze to, że po posadzeniu tej rośliny ona jeszcze może gdzieś tam, mm, jej liść jakiś zacząć, e, gnić, e, czy brązowieć, czy żółknąć. Więc trzeba mieć to na uwadze, że jeszcze możemy sobie obciąć w przyszłości jakieś tam liście, natomiast nie powinno być ich już dużo. Okej, no to co? To będziemy tutaj sadzić. Ja na dno sobie troszkę nasypię mm, tej lechuzy. Czy wy to wszystko widzicie? Tak, chyba. Tu mam w ogóle jeszcze wodę już rozrobioną z Superdrive'em. A tutaj będziemy sobie sadzić Teraz muszę jakoś ułożyć tą roślinę, z racji tego, że ona jest naprawdę duża, w sensie jest tutaj bardzo dużo tych sadzonek. No, tak się zastanawiam teraz, czy ta doniczka nie jest za mała. Ale wiecie, to jest doniczka hydroponiczna, więc gdzieś tam, jeżeli korzenie, one sobie przejdą, wyjdą, to jakby nic się nie dzieje. Mogę w przyszłości po prostu sobie ją jakoś po prostu przesadzić, tak? Okej. Takie mniejsze wsadzę z tamtej strony. Powiem Wam, że będzie ciężko, bo ona nie dość, że na początku już była duża, to jeszcze podczas ukorzeniania ona podrosła trochę, nie? Więc no mam tutaj wyzwanie. I chcę też posadzić wszystkie tutaj ukorzenione sadzonki, bo jakby, wiecie, no nigdy nie wiadomo, jak ona się przyjmie teraz w tym podłożu, więc jeżeli coś się stanie jakiejś e, szczepce, to będę miała zapas kolejnej, prawda? Ok, jakoś je usadowiłam i teraz no potrzebuję to powoli zasypywać. Staram się to tak zrobić, żeby jednak nie zmienić ich położenia. Chyba to zrobiłam. Jeszcze tutaj gdzieniegdzie sobie podosypuję tych kamyczków. Powiem, że lubię, mm, lubię lechuzę też za to, że ona jest na tyle ciężka, że jeżeli tutaj wsadzimy właśnie sobie takie cięte sadzonki, to one siedzą. Siedzą w miejscu i jakby nie przesuwają się, a w przypadku keramzytu to ten keramzyt był na tyle lekki właśnie, że gdzieś tam, gdzieniegdzie nam te sadzonki po prostu uciekały, a tutaj Mimo tego, że one nie są jeszcze ukorzenione w tej lechuzie, to wszystko super się trzyma. No i tak oto, proszę Państwa, posadzone. Mam nadzieję, że tam nie ma nigdzie jakichś takich większych luk, ale obstukałam dosyć mocno i starałam się równomiernie rozłożyć te, mm, te kamyczki, ja to tak nazywam, ale to podłoże. No i teraz co? Teraz potrzebuję wskaźnika. Gdzieś miałam ten wskaźnik taki większy, ale zgubiłam go z pola widzenia. Tutaj mam te takie mniejsze trzy. Muszę poszukać. Czy to mi Shiva zrzuci? No mówię Wam, diabeł ogonem nakrył. Nie widzę tego wskaźnika. Gdzie ja go dałam? Tu są trzy. Dobrze widzę? Tu są trzy. I czwarty. Gdzie jest czwarty? Ja go tutaj nie umieszczałam w tej doniczce jeszcze. Nie mam. Znalazłam, słuchajcie, znalazłam to w szafce z moimi rzeczami do roślin. I już tutaj wsadziłam i podlałam tą marantę. No i proszę bardzo, tak pięknie się prezentuje i ona już jest naprawdę tutaj gęsta, także czekamy na więcej oczywiście, natomiast no, jako nowa roślina jest tutaj dosyć bujna. I podlałam ją, tak jak Wam wspominałam chyba, z wodą, z Super Thrive'em. Dobrze. I teraz przechodzimy dalej. Tak się zastanawiam, którą roślinę wziąć na, jako drugą. Natomiast może, żeby się nie bawić tutaj jeszcze z tym mchem z alokazji, to może wezmę tą hoję tutaj, bo ona też będzie szybka do posadzenia. To jest hoja Variety Tricolor, tak jak Wam wspominałam. Ja sobie w ogóle przejrzę te korzenie tutaj, czy w ogóle wszystkie te cięte węzły, one mi się ukorzeniły, czy też nie. Bo szczerze powiedziawszy, ja w ogóle tutaj do niej nie zaglądałam, ale jak tutaj na przykład... Hmm, czekajcie, chcę Wam pokazać taki jeden szalony, naprawdę szalony węzeł, który się mocno ukorzenił, zobaczcie. Naprawdę wow. I tak się tutaj zastanawiam, czy nie uciąć sobie tych dwóch liści, dlatego że ja bym tą roślinę chciała posadzić właśnie... Tak, ja muszę, bo tutaj mm, korzenie trochę wyżej się pojawiły i te liście, jeżeli bym chciała zatopić, to to nie jest dobry pomysł. Zatopić w lechuzie, więc Więc tak, tutaj się jeszcze zastanawiam, może bym tutaj przecięła. Ok, mamy jedną sadzonkę i drugą sadzonkę. I tutaj już mi troszkę ta hoja zaczęła krwawić. Ona ma, słuchajcie, taki biały, biały sok. Ciekawe. Następnie mamy kolejną hoję. Trzymanie takiej hoi długo w wodzie to też nie jest dobry pomysł, bo ona się ukorzenia jakby na wszystkich węzłach i to jest takie trochę uciążliwe później, ale tutaj myślę, że właśnie nie wiem, jak to zrobić. Może też te bym obcięła. Chyba żebym tak posadziła bardziej. No dobra, to posadzę tak, zobaczymy. I tutaj też mam tak samo. Ok, to przejrzałam tutaj wszystko i zaczynamy sadzenie. Tutaj pójdzie już ta malutka doniczka. Co tu się zadziało? Czy wy tu widzicie coś? Czekajcie, bo wy tu nic nie widzicie. Wezmę tą roślinę stąd. Może? O. I teraz będzie lepiej to wszystko widoczne. Nie. Dobra, ja muszę przesypać trochę to pierwsze, bo ona tutaj jest taka najdłuższa. I później tak, później sobie wsadzę to i też to trochę przysypię. I wsadzę to i też to przysypię. Ok, i teraz jeszcze to. Tylko to już bardziej tak na leżąco, o właśnie. Dobra.
No dobrze, moi drodzy, chyba to zrobiłam, bo nie wiem, powiem Wam, że ciężko było ją e, tak mocno osadzić w tej lechuzie, bo ona jednak e, miała te korzenie tak dosyć wysoko usadzone. Natomiast chyba się udało i tak oto wygląda roślinka w samej tej doniczce. A teraz sobie tutaj wsadzimy ją do tej osłonki plus wskaźnik. Wskaźnik mamy tutaj. Już mi się nigdzie nie zgubił i jest na miejscu. Tutaj mam to. Ok. Dobra. Wkładam. Ok. I wiadomo, jeżeli ta roślina się tak ułoży fajnie, troszkę się ukorzeni też tam, to zawsze można sobie dosypać tej lechuzy lub po prostu, tak wiecie, ułożyć fajnie tą roślinę, chociaż wydaje mi się, że jest ok. Ja jeszcze sobie tutaj chyba muszę obciąć co nieco z tego liścia, bo taki brzydki był ten liść. Um, ok, i teraz pozostaje mi nic innego jak podlać. Więc podlewamy i ja podlewam do tego momentu, aż wskaźnik będzie na maksa, bo jednak roślina też siedziała cały czas w wodzie, więc teraz jakby miała tej wody za mało, to też taki zbyt duży szok dla niej i jest w porządku. Kolejna roślinka zrobiona. No i co? I przechodzimy dalej. I teraz może jeszcze kolejną hoję sobie zrobimy. Hoję krochniane Eskimo. I tak jak Wam wspomniałam, ona jakby jest już w lechuzie cały czas. I nawet tutaj się te korzenie fajnie rozrosły. Natomiast ja ostatecznie nie chcę jej mm, w takim koszyku tutaj, niezbyt ładnym, w sensie takiej, takiej doniczce, tylko chcę ją w oryginalnej doniczce, takiej hydroponicznej. Dobra, trochę na spód tutaj sobie nasypałam. I to, co mi się uda, to odzyskam tej lechuzy z niej, bo jednak to jest nadal świeża mieszanka i ja jej też długo nie używałam. Tutaj, jak widzicie, już się troszkę, troszkę się tu fajnie ukorzeniło. I wsadzę sobie ją. I teraz tutaj to, co mam, to wrzucę.
O nie, tam jakaś kulka keramzytu jeszcze wleciała. A, już jej nie wyciągnę chyba. Dobra. Niech zostanie. Proszę bardzo, przepięknie się to prezentuje. Uwielbiam tą hoję, jest naprawdę cudna. I no czekam, czekam. Słuchajcie, na pierwsze kwiaty. Bardzo bym chciała. Nie tylko od niej uzyskać jakiekolwiek kwiaty, ale tak w ogóle z jakiejś hoi. No ale zobaczymy. No i też podlewam ją do wskaźnika max. No i ostatnia roślinka na dzisiaj to alokazja, alokazja Venti. Tak ona wygląda. I ona była do tej pory w szklarni. Chyba tak, ale nie cały czas. W każdym razie te jej ostatnie tygodnie spędziła właśnie w szklarni i takie piękne ma tutaj korzenie. No i jak, tak jak planowałam w sumie już od jakiegoś czasu, to chciałam ją przenieść tak w stu procentach właśnie do hydroponiki i zobaczymy, jak sobie właśnie alokazja poradzi w lechuzie, bo jeszcze nie mam alokazji w lechuzie, więc teraz tutaj ją oswobodzę z tego mchu. Ten mech już też wyrzucę, bo on jest cały w glonach, bo też w szklarni ona miała, no była tak wystawiona na działanie światła, więc no pojawiło się tu co nieco. Ale zrobię to bardzo delikatnie i powoli, bo nie chciałabym tutaj uszkodzić żadnego korzenia, słuchajcie, bo jednak alokazja to jest alokazja. Ona co prawda mocno środowiska tutaj zmieniać nie będzie, bo jednak y, uprawa w mchu też jest taka wodna, powiem Wam, y, bo jest tutaj dużo wody i, i y, ta alokazja dosyć, dosyć dużo spędza czasu w wodzie. Właśnie odkryłam, że jest tutaj bulwka, która jest też pięknie ukorzeniona. Co prawda jeszcze nie wypuściła żadnego korzenia, żadnego liścia, natomiast pięknie już jest ukorzeniona. Ma taki malutki zalążek liścia. Ja bym chciała, żeby, żeby ta bulwa została tutaj przy tej, przy tej głównej roślinie, więc postaram się to tak zrobić, żeby właśnie jej nie uszkodzić. Ok, korzenie wyczyszczone. Tak to się teraz prezentuje tutaj. Pięknie, ładnie.
Tak alokazja się ukorzeniła. Tutaj jest ta druga bulwka, która również jest ukorzeniona i one fajnie sobie będą rosły obie. No i wkładam do doniczki. Zmieniłam kadr, bo może tutaj, no, nawet nie może, tylko na pewno będziecie wszystko lepiej widzieć, e, więc na tą ostatnią roślinę, proszę bardzo, lepszy kadr. Proszę bardzo, pięknie posadzona alokazja Venti. Ja jeszcze tutaj mm, zapomniałam Wam powiedzieć, ale zrobiłam sobie takie plakietki. Co prawda niektóre mm, rośliny rozpoznaję bez problemu, natomiast niektóre, z niektórymi mam problem i głównie są to filodendrony, muszę się przyznać. Mm, ale stwierdziłam, że tutaj też sobie y, zrobię takie plakietki, bo czemu by nie. No powiem Wam, że jestem ciekawa bardzo, czy ona odrzuci mi jakiegoś liścia, czy mi nie odrzuci nic. Jestem bardzo ciekawa. Tak prezentuje się roślinka po przesadzeniu, pięknie. Oczyściłam teren, chociaż i tak czeka mnie wielkie sprzątanie tego stołu. W każdym razie chciałam Wam pokazać wszystkie rośliny, jak się już teraz prezentują w tych doniczkach i jeszcze sobie wsadzić te plakietki, które stworzyłam. Mamy tutaj tą alokazję, no i oczywiście mamy dużą marantę. Powiem Wam, że jestem w szoku, jak one dobrze rosną. Znaczy one. Na razie mam tylko tą lemon lime, która jest w Lechuzie, ale naprawdę jestem w szoku, jak ona fajnie sobie radzi. I jakby nie ma tam żadnych... Mm... Okej, ona jeszcze pójdzie do oprysku, bo widzę tutaj jakieś wciornastki zaczęły się pojawiać, więc dobrze, że zauważyłam. W każdym razie um, właśnie nie spodziewałam się tego, jak one dobrze będą sobie radzić w takim podłożu, a tu jednak, proszę bardzo, środowisko wodne, cały czas woda, więc mo- można było się spodziewać, że będą przelane, a to nic bardziej mylnego, dobrze sobie radzą. Wkładam tutaj jeszcze do, plakietkę do hoi. Um, tutaj też.
Okay. I do maranty tak samo sobie wsadzę. O. Gdybym kiedyś zapomniała, jak się nazywa, to będę miała ściągawkę. Dobrze, wszystkie rośliny są podlane. Sprawdzam tutaj wskaźniki. Tak. Tutaj już maranta chyba albo wypiła, albo ja tak mało nalałam. Ale no, okej. Upały w pełni, moi drodzy. Ja też jestem tutaj mniej aktywna właśnie ze względu na te wysokie temperatury, bo jak są upały, ja jestem nie do życia, w ogóle nie funkcjonuję, moja motywacja spada do zera i produktywność tak samo, więc no, dopóki się one nie skończą, to będzie tutaj filmów mniej, chociaż staram się i dzisiaj na przykład yy, mimo tych upałów wyłączyłam klimatyzację, siadłam tutaj do Was i nagrałam film, ale to też <laughs> z tego względu, że te rośliny sobie czekały na posadzenie, więc bardzo się cieszę, że już to zrobiłam. No ale tak, niestety upały na mnie tak działają. Dajcie znać, czy na Was też, czy może jednak wręcz przeciwnie, uwielbiacie upały. Jedyne, co jest takim mm, dużym plusem podczas tych wysokich temperatur, to, temperatur, to to, że rośliny naprawdę sobie pięknie radzą. Pięknie rosną i to jest taki ich szczyt sezonu, gdzie widać, że naprawdę czują się mega dobrze. Także z jednej strony się cieszę, bo wiem, że dla nich to jest super czas, natomiast z drugiej strony ja też, może nie, że zaniedbuję je, ale naprawdę mało robię przy nich, właśnie z tego względu, że są te temperatury. Ale koniec narzekania. Mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Dajcie koniecznie znać, jak tam sytuacja u Was wygląda z roślinami, jak tam u Was hoje, czy może kwitną, czy jeszcze czekacie, tak jak ja. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i widzimy się już w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że będzie on szybciej niż później. Trzymajcie za to kciuki. Do zobaczenia.